Niestety stało się. Harry, zero trofea, Kane wygrał swoje pierwsze trofeum i widać naprawdę po nim, że on tego potrzebował. On przez te wszystkie lata w Tottenhamie cierpiał. On tam naprawdę cierpiał. I to nie tylko on cierpiał, nie, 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 nie. Także jego fani. Po tym, jak Bayern już wygrało Bundesligę, jak już było pewne, że wygrają Bundesligę, to Harry Kane puścił posta z trofeum, 750 tysięcy lajków, kurwa. Moja opinia do tego, nie daruję mu tego w ogóle. Dla mnie Harry Kane nadal ma zero pucharów. Wygranie Bundesligi z Bayernem Monachium jest tak jak utrata dziewictwa z prostytutką. To jest gej. Zwracam się tutaj do szefa FIFA, Gianniego Versace, Versace, Versace Infantino. Por favor, amore. Please, stary, odbierz Harry'emu Kane'owi to trofeum. Please. Ty dajesz radę dać Katarowi Mistrzostwa Świata? To też dasz radę. Ja w ciebie wierzę, por favor. Jak będzie trzeba, to też zrobimy jakąś tam zbiórkę na twoje nowe auto, okej? Podaj tylko sumę i damy radę, stary. Por favor. <laughs> Goat, goat, goat.